Siema, z tej strony Super Ziemniak, a w dzisiejszym odcinku będziemy znowu siedzieć w pracy do późna, tak. Dobra, no to pracujemy w dealershipie, znaczy w samochodach ogólnie, w salonie samochodowym. I teraz ktoś ma zaraz przyjść na spotkanie. O, właśnie idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w sprawie auta Aventino R8.
Tak. Czyli pan chce kupić auto, tak?
Chciałbym... Dokładnie.
Mhm. 195 tysięcy plus 5 tysięcy, znaczy no 5 tysięcy za prawo jazdy.
O nie.
Tak.
Dobra. Ja już.
200 tysięcy.
Dobrze, proszę pana za mną.
To proszę sobie wypożyczyć auto, ja poczekam.
Wypożyczyć, kupić.
Znaczy kupić, dobrze. Dobrze, to tak, to sobie dojedziemy tak do Harbora.
Dobrze, to...
Pamięta pan o kierunkowskazach.
A, tak.
Okej, dobra. Dobra, pierwszy minus.
Oczywiście wszystko idzie tak, dobrze?
Tak. Pierwszy minus, zaraz drugi będzie, nieważne. Dobrze, jest git, tak chwilowo. Jest dobrze, jak na plus.
A i tak poza, jakiś Rarat 888 wysłał mi zaproszenie do znajomych.
Aha. Dobra, wracamy do odcinka.
Odrzucam.
Dobrze.
Do Harbora.
Stój, stój pan. Dobrze, nie będzie. Hej.
O, traktor. <laughs>
Aha. Okej.
Ten kto wie, ten wie, widzowie.
Dokładnie, dobra. Dobrze, dobrze. Muszę coś w telefonie sprawdzić. Dobra. <clears throat>
Albo... Przepraszam. Na zielonym, szybko na zielonym.
Okej.
Przepraszam.
Co pan robi? Aha.
Zielone, zielone, zielone.
Aha. Dobra, już pan będzie.
O, widzisz, działa.
Uff, dobra, już myślałam, że cię na tym złapę. Mhm. Dobrze.
Okej. Na razie panu dobrze idzie, na razie. I tak sobie z Harbora pojedziemy do Jubilera. A z Jubilera już możemy pojechać do dealershipa.
Dobrze.
Drugi minus. Drugi minus.
O Jezus, wiem, o co chodzi. Tak, jest git.
Dobrze.
Zapomniałem, że my jedziemy trochę na innej drodze, więc proszę wybaczyć.
Dobrze, dobrze. I teraz skręcić w prawo.
Teraz mi pan to mówi.
<laughs> Trzeba mieć szybką, szybką kierownicę, jak się to mówi. Nieważne, że to powiedzenie przed chwilą sam stworzyłem. <clears throat> No dobrze, może być, niech panu. To trzeci minus.
Dobra, bo przez pasy przejechałem, przecież widzę, że nikt nie idzie.
No ale... Aj.
Ale cicho.
O i tak masz, dobra. I teraz musisz zaparkować.
O nie.
Ale tyłem, ale tyłem.
Ej, pamiętasz tamte początki? Tam, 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 tam.
O nie.
I ten Mercedes, i ten ja.
Mercedes, no pamiętam. Co to było? Co to było?
<laughs> Pan tego nie widział.
Co to jest? Dobra, czwarty minus. Ile pan prób podejmuje?
A ile minusów tam?
Maksymalnie 10. Ręczny. Zaciągnął pan dobrze. I ręczny.
No, mam ręczny.
Dobrze, dobra. Tak. Tu, dobrze, to teraz tak. Teraz do jubilera. A z jubilera do dealershipa.
Dobrze.
Może pan tutaj kierunkowskazy użyć, ale nie musi. To jest git. Tu pan nie musi się zatrzymywać już.
No po co muszę się zatrzymać?
Ale pan nie musi, powiedziałem.
A.
Dobra, i teraz ciekawe, czy cię na tym przyłapię. Dobra, nie przyłapię cię. Przełapałem cię chyba. Nie użyłeś kierunkowskaza, czy użyłeś? Bo się nie na słowo ci uwierzę.
Użyłem.
Dobra.
Użyłem. Ale tu ciężko widać te kierunkowskazy.
Nie, akurat ja się patrzę cały czas. Nie?
O nie.
<laughs> Okej, rozumiem.
Ej, bo G to jest, żeby tak dwa kierunkowskazy, to do tyłu jest, nie?
2G to jest te. To są te alarmowe, te wiesz. Wiesz, o co chodzi.
Mhm. Tutaj dobra.
Dobra, to już może. Uwaga, uwaga. I kolejny minus. Pan na zakręcie musiał użyć. Ale dobra, pojedzie pan. Co pan się cofa?
No bo ja patrzyłem. Ale jak ja mam tu się zahamować? Przecież tu...
No, wie pan, to pana, nie?
Nienawidzę tego tunelu.
To ja też go nie lubię, jak jeżdżę. No dobra, no tutaj. Dobrze.
<laughs>
<laughs> Podjedzie pan, albo dobra. Kolejny.
Tak?
Nic, nic. Tylko musiałem, bo chciałem, żeby pan podjechał tam, ale dobra.
Ej,
Tu są zepsute światła.
co? No właśnie te światła.
Ale dobra, niech pan się rozejrzy i pojedzie.
Nie, dobra, nikogo nie ma.
Kierunkowskazy.
No.
I tak nagle ci traktorek wyjeżdża. <laughs> A, ten kto wie.
Weź mnie o tym nie przypominaj.
<laughs> Dobra. Co się tam dzieje?
No, co za debil?
Ej, dobra, już. No, kolejny minus.
No bo ten debil mi tu wjechał, no. No, proszę pana.
Mhm. Rozumiem.
Przepraszam, <laughs> musiałem się zemścić.
Rozumiem. Ale pan ma ósmy minus.
Dobra, i teraz do dealershipa.
I te... No, już będzie końcówka.
O nie. Dobra. Nic nie jedzie? Nic nie jedzie.
Co? I tak ci policja wyjeżdża.
No, no dobra.
Nie, nie, bo nikogo nie było jakby, nie?
No przecież <laughs> obok Harbora też nikogo nie było.
No ale...
No już.
Nie było tematu. Mhm. Halo!
Co za idiota.
Proszę pana, ale tu jest ta! My tu mamy, proszę pana, moje dowodziki.
Pana.
Moje dowodziki, proszę bardzo.
Ej, no co tu się dzieje?
Widzowie, wrócimy do was, jak się tu coś uspokoi.
Halo?
Dobra, widzowie, już się troszkę uspokoiło, więc możemy...
No tak.
<laughs> Kolejny minus 9. Aha.
Jaki? Aha, bo ta... O.
O.
To proszę pana, ale to ADC nie umie jeździć.
A, ja dobra, to nie moja wina. I w ogóle chyba 10. minus.
No nie, proszę pana, ale tam ja się zjechałem.
Ale dobra, to w sumie był za to. Ale nie o to mi chodzi, tylko że jakby źle okrążyć.
Dobra, cicho. Dobrze, ale dobrze okrążyłem. Było dobrze, bo jak się jedzie... Poczekaj.
Aj, pan mi nie tłumaczy. Niech pan uważa na drogę lepiej, bo pan...
Wiem.
Zawsze, nigdy nie przestaną mnie zaskakiwać default, naprawdę. Zegarek ze Szwajcarii. Niech pan się...
No widzisz? Działa.
Działa, działa. On dostałem wypłatę.
Ja też. Ciekawe za co.
Za nic.
Tutaj patrzymy.
Ostatni minus, pan mama. Pan mama.
Dobra, nikogo nie ma, jedziemy. Tutaj też. Dobra.
Teraz musi pan jeszcze zaparkować. Za pierwszą próbą.
O nie.
I jak pan tego nie zrobi, ale tyłem. A, wiem panu o co chodzi.
N.
Ale...
Parkingowy.
Nie, ja nie przyjmuję, musisz tyłem pojechać. Znaczy...
O Boże, no ale to nikt nie powiedział tak, to...
No ja teraz powiem.
Okej.
Jak wjedziesz teraz na chodnik, to dostajesz... Dobra. Wysiadam pan. Zapraszam. Na.
Jakie stresujące.
I teraz... Zapraszam.
Coś tu rabował.
To nieważne.
I...
Tak. Pan miał 9 minusików. Jakby jeszcze jeden pan, no to wiadomo, co by się stało, tak? Pan dostaje licencję A na prowadzenie, czyli na takie samochody właśnie, bo dobre są. I teraz tak, najważniejsze. Teraz mamy pytania.
Nie.
Tak.
No, mów.
Kto powinien, czy pierwszeństwo kto ma? Wyjeżdżający, czy jeżdżący prosto? Czy ten wyjeżdżający z...
Jeżdżący prosto.
Dobrze. Dobra. Kto ma pierwszeństwo? Piersi czy samochody?
Pierwsi.
<laughs> Czyli módl się, żebym tego nie usłyszał, co chciałem. Módl się, żebym żebyś nie powiedział literówki. Bo to brzmiało troszkę...
Pierwsi. Pierwsi. <laughs> Pierwsi.
<laughs>
Spokojnie.
Widzowie. <coughs>
Dobra, gadaj, dalej.
O, wykręciło mi łeb. Jeju. Nie wiem. Dobra. Nie wiem, dobra, niech pan zalicza, nie wiem. Poczeka pan, jeszcze tutaj musimy.
Jest!
Jeszcze tutaj trzeba.
Jest, jest.
Jeszcze tutaj.
Boże.
Musi pan
Czego? Albo...
Nie, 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 nie. Musi pan podpisać. <laughs>
<laughs> Gadaj, dziadzie.
I to będzie funny moment chyba. Naprawdę. Dobra, to tak. Musi pan podpisać papierek. Znaczy, po prostu tu proszę się podpisać.
Dobra. A już podpisuję, już podpisuję.
No, dobrze. I teraz idę to wydrukować, znaczy skopiować.
Dobra.
Mhm, dobra, kopia, oryginał jest dla mnie, kopia jest dla pana, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobra, i może pan już jechać. Już pan, nie, jeszcze, to jeszcze pan zapłacił, dobra.
Nara. Nara, nara, no ja nie będę łamał przepisów, ja nie będę łamał przepisów, obiecuję.
Pofty. Hahaha. O, patrz, kto tu przyjechał.
Nie będę.
Dzwoń, nie będziesz, wcale. Dobra, widzowie. To chyba było na tyle z dzisiejszego odcinka. Melonowy.
A mam R8, a wy nie.
Nie, ty źle.
<laughs>
Jesteś zły. A pow, kiedy ktoś ma auto za 260 i jest szybsze niż R8. Manis.
Cicho. Ja jestem lepszy. Jestem lepszym driverem. Właśnie walnąłem w słup.
Oho. Jakbyś tak zrobił na tym, to byś nie zdał. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka.
No.
Mam nadzieję, że się podobało. Dostałem mandat. Mam nadzieję, że się podobało. I do następnego. Siema!
Nara.